Obietnica złożona u stóp krzyża, w samym sercu Wielkiego Tygodnia, przypieczętowała los dziecka, które przyszło na świat z wielką misją. Był dziesiątego kwietnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku, Wielka Środa, kiedy Teresa, przepełniona wiarą, gorąco modliła się, by Bóg obdarzył ją córką. W tej świętej chwili złożyła ślubowanie. Jeśli jej modlitwa zostanie wysłuchana, nada dziecku imię Elejne, na cześć świętej cesarzowej Heleny, tej, która odkryła krzyż Chrystusa. I tak przyszła na świat Elene Aiello, pośród modlitw i obietnic, niosąc ze sobą siłę wiary, która zmieni życie wielu ludzi. Historia błogosławionej Eleny Aiello rozwijała się w przykładnej rodzinie chrześcijańskiej, gdzie pobożność i brak przywiązania do próżności były podstawą domu. Nie poddawali się troskom i zbytkowi świata. Po przedwczesnej śmierci matki, Elene i jej siedmioro rodzeństwa pozostali pod opieką ojca, który musiał stawić czoła wielu wyzwaniom, aby utrzymać rodzinę w jedności. Od najmłodszych lat Elene również musiała przezwyciężać trudności i, zdecydowana, wybrała drogę życia zakonnego. W szkole prowadzonej przez siostry wyróżniała się zawsze odpowiedzialnością i oddaniem. Z czasem jej duchowość i zaangażowanie w modlitwę pogłębiały się, a ona dostąpiła łaski mistycznych doświadczeń, podczas których miała zaszczyt rozmawiać z Jezusem, Najświętszą Maryją Panną i wieloma świętymi. Przez trzydzieści osiem lat, w każdy piątek Wielkiego Postu, Elene zanurzała się w głębokiej medytacji nad męką Chrystusa, drogą krzyżową i Jego zmartwychwstaniem. Te intensywne modlitwy pozostawiły na jej ciele stygmaty, znaki na dłoniach, stopach i boku, odzwierciedlające jej związek z cierpieniem Jezusa. Te znaki były dla niej przypomnieniem o pokorze i oddaniu, inspirując jej wspólnotę zakonną. Całe jej życie było poświęcone modlitwie i adoracji Najświętszego Sakramentu, gdzie nieustannie modliła się o pokój na świecie i zbawienie dusz. To głębokie umiłowanie Boga i bliźniego uczyniło ją duchową przewodniczką dla wielu, którzy szli za jej przykładem. szesnastego kwietnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku Elene miała wizję Jezusa, który ze smutkiem powiedział do niej: Spójrz, moja córko, dokąd doprowadziły mnie grzechy ludzkości. Świat pogrążył się w korupcji. Rządy mówią o pokoju, ale przygotowują się do wojny, planując użyć niszczycielskiej broni do zniszczenia narodów i ludów.
Wielu już oddaliło się od mojego Najświętszego Serca i przekształciło świat w miejsce zbrodni i skandali, które prowadzą dusze do zguby, zwłaszcza młodych. Przyjemności tego świata ściągnęły wielu ku duchowej degradacji. Niestety, zły przykład w wielu rodzinach zamiast cnót uczy zgorszenia, a modlitwa niemal zniknęła. Potrzebujemy więcej modlitw i pokuty od wiernych, aby złagodzić sprawiedliwy gniew Boga i powstrzymać karę wiszącą nad ziemią, dzięki wstawiennictwu mojej umiłowanej matki. Jakże smutno mi patrzeć, że ludzie nie odpowiadają na wezwania do miłości i skruchy, które moja matka kieruje do tych, którzy żyją w ciemności. Jest jeszcze czas, ale ogień oczyszczenia się zbliża, a ziemia zostanie oczyszczona z nieprawości bezbożnych. Sprawiedliwość Boża domaga się wynagrodzenia za zniewagi i zbrodnie, które się gromadzą, nietolerowane w oczach Boga. Powiedz wszystkim, że muszą powrócić do Niego ze szczerym żalem, aby znaleźć przebaczenie i zbawienie, oddalając sprawiedliwy gniew Jezusa, który tak wiele wycierpiał. Jezus podkreślił, jak złe przykłady dawane przez rodziców mogą zagrozić duszom ich dzieci. Ubolewał nad zanikiem zwyczaju modlitwy rodzinnej, wyrażając swoje zaniepokojenie. Mimo że oddał życie za ludzkość i każdą osobę z osobna, Jezus wyraził smutek z powodu zapomnienia wielu ludzi o Jego ofierze. Nawet Wielkanoc, obchodzona z radością, straciła swoje prawdziwe znaczenie dla niektórych, którzy oddalili się od pierwotnego celu i wdzięczności, którą powinna symbolizować. Matka Boża, ubrana na czarno i z jej niepokalanym sercem przebitym siedmioma mieczami, zbliżyła się do Elini, idąc ze smutkiem i łzami na twarzy. Z ogromną miłością zwróciła się do Elini, prosząc, by uważnie słuchała i przekazała jej przesłanie światu. Słuchaj i przekaż wszystkim, prosiła Matka Boża. Moje serce jest przepełnione bólem na myśl o nadchodzących cierpieniach, ponieważ świat zmierza ku zgubie. Sprawiedliwość Boża jest głęboko urażona. Ludzie pozostają w grzechu, a czas gniewu Bożego jest bliski. Wkrótce nastąpią wielkie katastrofy, gwałtowne rewolucje, niszczycielskie huragany, wezbrania rzek i mórz. Matka Boża wezwała kapłanów, by słuchali jej głosu i przygotowywali lud na nadchodzący czas. Jeśli ludzkość nie zwróci się ku Bogu z modlitwą i pokutą, jeszcze bardziej przerażająca wojna zniszczy świat.
Śmiercionośna broń zniszczy narody. Przewrotni przywódcy, agenci piekła, będą niszczyć kościoły i profanować to, co było święte. Chmury ognia i burze z piorunami spadną na ziemię, a burza ognia, jakiej nigdy wcześniej nie widziano, potrwa siedemdziesiąt godzin. Bezbożnicy zostaną zmiażdżeni, a wielu zginie, trwając w grzechu. Wtedy ujawni się potęga światła przeciwko ciemnościom. Nie milcz, moja córko, bo nadchodzi czas ciemności i opuszczenia. Podtrzymuję Bożą sprawiedliwość nad światem. Bez tego te wydarzenia już by nadeszły. Modlitwy i pokuta są niezbędne, aby ludzie wrócili do Boga. Niech wszyscy o tym wiedzą, ponieważ może to pomóc ocalić wiele dusz i zapobiec wielkim katastrofom w Kościele i na świecie. ósmego kwietnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku Matka Boża przekazała kolejne przesłanie Elenie, z sercem pełnym miłości i majestatu, lecz z łzami w oczach. Moja córko, to ja, twoja matka, przemawiam do ciebie. Słuchaj uważnie i przekaż wszystko, co ci mówię, ponieważ mimo licznych ostrzeżeń ludzie nadal są daleko od Boga, odrzucają łaski i ignorują mój głos. Nie wątp w to, co ci mówię. Moje słowa są jasne i musisz je przekazać wszystkim. Nadchodzą dni ciemności i strachu. Ludzkość jest spowita gęstą mgłą grzechów, które pokrywają ziemię. Dziś, bardziej niż kiedykolwiek, odrzucają wezwania nieba i bluźnią przeciw Bogu, pogrążając się coraz bardziej w grzechu. Przywódcy mówią o pokoju, ale świat wkrótce pochłonie wojna, a Boża sprawiedliwość nie będzie dłużej zwlekać. Te wydarzenia są coraz bliżej, a cały świat odczuwa drżenie nadchodzącego sądu, echo zbliżającego się czasu ciemności. Cała ziemia zadrży pod ciężarem tego potopu zatrącenia, napędzanego złowrogą i podstępną obecnością szatana. Wiadomość ta musi zostać przekazana światu, bez wahania, aby wszyscy zrozumieli, że plaga jest blisko, ciężar boskiej sprawiedliwości spoczywa na nas. Ludzkość, pogrążona w korupcji i obojętności, stoi na progu surowego oczyszczenia, które przyjdzie w postaci krwi przez okrutne choroby, przytłaczający głód, niszczycielskie trzęsienia ziemi, bezlitosne burze, huragany, które rozszarpią ziemię oraz powodzie pochłaniające całe miasta. A mimo to wielu pozostaje głuchych na ostrzeżenia, odrzucając wyraźne znaki, jakby były one jedynie odległymi, nieistotnymi echem. Ale nie tylko zjawiska naturalne są bliskie.
Wojna, ze swoją całą brutalnością, jest częścią tego plagowego gniewu, a pokój wydaje się być jedynie dalekim wspomnieniem. Moje łzy, każda kropla, to pilny apel, by ludzkość dostrzegła powagę zbliżających się tragedii. Każda łza nie jest tylko symbolem, lecz cichym wołaniem, wskazującym na godziny wielkiej próby, które już zaczynają zbliżać się nad ziemię. Te znaki, tak oczywiste dla tych, którzy mają oczy, by je dostrzec, są jednak lekceważone przez większość. Jeśli ludzie nie zmienią swoich serc i swoich czynów, z niebios spadnie plaga ognia o niewysile, obejmując każdy zakątek ziemi. Ten ogień będzie boską odpowiedzią na długi ludzkości, która zgromadziła przewinienia przed wieczną sprawiedliwością, sprawiedliwością, której nie można ignorować bez końca. To będą czasy bólu i rozpaczy, gdy niebo zjednoczy się z ziemią w ostatnim wezwaniu do nawrócenia, podczas gdy ci, którzy pozostaną w złu, odnajdą swoją ostateczną ruinę. A wtedy los narodów zostanie przypieczętowany. Niektóre zostaną oczyszczone, odradzając się niczym feniks z popiołów, odnowione i gotowe kroczyć w świetle i prawości. Inne jednak, tak głęboko pogrążone w grzechu i duchowej ślepocie, znikną całkowicie, pozostawiając jedynie gorzkie lekcje dla przyszłej ludzkości. Jest to ostatnie i ostateczne wezwanie, szansa na skruchę i przemianę, która puka do drzwi każdej duszy. Zlekceważenie go jest śmiertelnym ryzykiem, ponieważ czas dobiega końca. Niezbędne jest przekazanie tych ostrzeżeń wszystkim, aby przyszłe pokolenia wiedziały, że zostały właściwie ostrzeżone i miały szansę zwrócić się ku Bogu poprzez pokutę, unikając w ten sposób zapowiedzianych kar. Kiedy zapytałam Matkę Bożą o dokładny czas tych wydarzeń, odpowiedziała ze spokojem: moja córko, czas jest bliski. Kiedy najmniej będziecie się spodziewać, boska sprawiedliwość się wypełni. Intensywność tego przesłania od Najświętszej Matki jasno pokazuje, że nie ma miejsca na obojętność. Scena, w której objawia się Matka Boża, z wyrazem miłości i majestatu, ale przekazująca ostrzeżenia o nieuniknionych konsekwencjach grzechów, jest głęboko poruszająca. Wspomina o licznych ostrzeżeniach, które świat, niestety, uparcie ignoruje. Jej łzy są wyraźnym symbolem zatroskanej matki, zmartwionej o swoje dzieci oddalające się od Boga. Proroctwo o dniach ciemności, naznaczonych wojnami, katastrofami i chorobami, wraz z wizją plagi ognia, budzi dreszcz na duszy. Matka Boża zdaje się nie tylko komunikować proroctwa, ale także wzywać ludzkość do nawrócenia i powrotu na drogę Boga. Jej prośba o rozprzestrzenienie tych ostrzeżeń jest szczerym apelem, błaganiem o uwagę i refleksję. Nawet jeśli przesłanie to może wydawać się surowe dla niektórych, nie możemy zapominać, że Matka Boża objawia się z głęboką miłością, prawdziwym pragnieniem zbawienia dusz swoich dzieci. Może te ostrzeżenia są niezbędnym wezwaniem do ożywienia ducha i zachęty do przemyślenia naszych działań. Wzmianka o czasie, który według Matki Bożej nie jest odległy, rzuca niepokojące światło na obecne wydarzenia i niestabilność na świecie, sugerując, że te katastrofy mogą naprawdę być tuż za rogiem. Dnia dwudziestego trzeciego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku Matka Boża przyniosła kolejne ostrzeżenie. Moja córko, plaga jest blisko. Pomimo słów o pokoju, wkrótce cały świat zostanie wciągnięty w wojnę, a ulice spłyną krwią. Nie ma blasku światła, ponieważ ludzkość kroczy w ciemnościach błędu. Przygniatający ciężar grzechu prowokuje boską sprawiedliwość. Wszystkie narody doświadczą kar, ponieważ grzech rozprzestrzenił się po całej ziemi. Kary będą surowe, ponieważ ludzkość weszła w bezpośrednią konfrontację z Bogiem, prowokując wielu przywódców, którzy, ignorując boskie prawa, pociągają swoje narody poza granice moralne. Przebrani za owce, ale będąc żarłocznymi wilkami, ci przywódcy rozbijają społeczeństwo. Tylko prawdziwa pokuta i szczery powrót do Boga mogą powstrzymać karę. Dawniej świat doświadczył kary w postaci potopu, lecz jeśli ludzkość nie zwróci się ku Bogu, nadejdzie kara ogniem, który spowije całą ziemię. W innych proroctwach Matka Boża mówi: zobacz, jak Rosja zostanie pochłonięta przez płomienie. Przede mną rozciągało się rozległe pole, pełne ognia i dymu, gdzie dusze zanurzały się jak w morzu płomieni. Matka Boża dodała: ten ogień nie przyjdzie z rąk ludzkich, lecz zostanie zesłany przez aniołów w czasie wielkiej kary, albo oczyszczenia, które spadnie na ziemię. Kara dla złoczyńców nie zostanie odwleczona. Dzień sądu będzie jednym z najbardziej przerażających, jakie świat kiedykolwiek widział. Ziemia zadrży, a wielu zginie pod ciężarem sprawiedliwości Pana. Świat ponownie dotknie wielkie nieszczęście, przynosząc krwawe rewolucje, niszczycielskie trzęsienia ziemi, głód, epidemie, gwałtowne huragany i powodzie rzek oraz mórz. Jeśli jednak ludzkość nie powróci do Boga, ogień oczyszczający spadnie z nieba, jak burza, na wszystkie narody, niszcząc znaczną część ludzkości.
Rosja powstanie przeciwko wszystkim narodom Europy, zwłaszcza przeciwko Włochom, i podniesie swoją flagę nad kopułą świętego Piotra. Pod wpływem szatana będzie dążyć do dominacji nad światem, szerząc przez krwawe rewolucje swoje fałszywe nauki wśród wszystkich narodów, ze szczególnym naciskiem na Włochy. Kościół spotka prześladowanie, a papież wraz z kapłanami doświadczy wielkich cierpień. Włochy zostaną mocno wstrząśnięte przez wielką rewolucję, a Rzym zostanie skąpany we krwi, by oczyścić się z grzechów, zwłaszcza z grzechów nieczystości. Owczarnia zostanie rozproszona, a papież przejdzie przez głębokie udręki. Jedyną drogą do złagodzenia Bożej sprawiedliwości jest modlitwa i pokuta, powrót do Boga z prawdziwą skruchą za grzechy. Tylko wtedy sprawiedliwość zostanie złagodzona przez miłosierdzie. Jeśli ludzie przestaną się modlić, Rosja ruszy naprzód, a odpowiedzialność za jej obronę spadnie na Kościół, który musi przewodzić przykładem i świętością, gdyż materializm szerzy się, a zło przeważa nad dobrem we wszystkich narodach. Rządzący, pozbawieni ducha chrześcijańskiego, pozostają ślepi na prawdę i nie potrafią dostrzec prawdziwego zagrożenia. Przesłanie Matki Bożej, przekazane w marcu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku, ukazuje nam wyraźną wizję katastrof i nieszczęść, które zagrażają ludzkości. Chociaż to przesłanie może być trudne do zaakceptowania dla niektórych, budzi ono naszą świadomość i skłania do głębokiej refleksji nad naszym obecnym stanem duchowym. Matka Boża ostrzega przed nadchodzącą plagą, jednocześnie ukazując ironię mówienia o pokoju, gdy świat staje się prawdziwym polem bitwy. Jej słowa pokazują, że ludzkość jest pogrążona w błędach, a ciężar grzechów wzbudza Boży gniew. To niepokojąca wizja, która wydaje się bardziej realna niż kiedykolwiek w naszych czasach, kiedy wartości duchowe często ustępują miejsca materializmowi. Ostrzeżenie o zepsutych przywódcach, którzy przedstawiają się jako owce, ale w rzeczywistości są żarłocznymi wilkami, brzmi szczególnie aktualnie w obliczu niektórych wydarzeń politycznych, których jesteśmy świadkami. Matka Boża podkreśla niebezpieczeństwo związane z tymi, którzy odrzucają Boże prawa i konsekwencje tego oddalenia. Dzieli się wizją płonącej Rosji i flagi wzniesionej nad kopułą świętego Piotra, co sugeruje wpływ zwodniczych nauk i gwałtownych rewolucji. To ostrzeżenie brzmi jak przypomnienie lekcji z przeszłości, a jednocześnie wydaje się wskazywać na ryzyko przyszłych wydarzeń geopolitycznych. Matka Boża podkreśla, że jedynym skutecznym sposobem, aby zapobiec katastrofie, są modlitwa i pokuta. Jej apel do kapłanów, aby stanęli na czele obrony Kościoła swoim przykładem i świętością, Brzmi jak pilne wezwanie do duchowej odnowy wśród duchowieństwa. Ta wiadomość może rzeczywiście wywołać niepokój. W końcu przedstawia mroczny obraz dla ludzkości, jeśli pozostaniemy ślepi i dalecy od Boga. Jednocześnie niesie jednak obietnicę nadziei, przypomnienie, że boska sprawiedliwość, choć może wydawać się surowa, przeniknięta jest miłosierdziem. Matka Boża daje nam szansę złagodzenia tego wyroku poprzez szczerą modlitwę, prawdziwą pokutę i autentyczny powrót na Boże ścieżki. To wezwanie jest czymś więcej niż ostrzeżeniem. Jest zaproszeniem do wewnętrznej przemiany, do duchowej podróży, którą każdy z nas jest wezwany podjąć. Nadszedł czas, aby zajrzeć głęboko w siebie i zastanowić się nad drogą, którą wybraliśmy, zarówno indywidualnie, jak i jako ludzkość. Czy jesteśmy gotowi odsunąć dumę i materializm, które odciągają nas od tego, co naprawdę istotne? Czy znajdziemy siłę, by wybrać dobro w obliczu pokus, które nas otaczają? Odpowiedź jest w naszym zasięgu, a decyzja o przemianie świata zaczyna się w każdym sercu, które przyjmuje to przesłanie. Groźba przyszłych katastrof unosi się niczym burza na horyzoncie, ale przypomina nam również, że mamy czas na zmianę, że wciąż możemy uniknąć tej zapowiedzianej zagłady. Matka Boża wzywa nas do działania już teraz, aby te przepowiednie nie stały się naszą nieuniknioną rzeczywistością. To wezwanie do przebudzenia, ostatni apel, by ludzkość pojednała się z Bogiem. Jeśli poczułeś moc tego przesłania i chcesz dowiedzieć się więcej o wskazanej nam drodze duchowej, zasubskrybuj kanał już teraz. Nie odkładaj na później tego, co może odmienić Twoje życie już dziś. To moment, by się przygotować, zrozumieć i ponownie połączyć się z tym, co naprawdę ma znaczenie.